Kłaniam się nisko, witam Was serdecznie w kolejnym gniocie. Pogoda rześka, godzina przed jedenastą. Wybrałem się na spacerek, a po spacerku jakieś drobne zakupy. Siedzę w chałupie, moi drodzy. Do pracy w tym momencie nie chodzę, bo wiadomo, trzeba się wykurować. Moja małżonka też nie czuła się zbyt dobrze, no i musiałem się nią zaopiekować, moi drodzy. Tak to wygląda. Praca nie jest najważniejsza. Jest ważna, ale nie jest najważniejsza. Zdrowie jest najważniejsze. I to będę Wam setki razy powtarzał, moi drodzy widzowie, że praca, praca pracą, ale zdrówko, zdrówko, samopoczucie jest najważniejsze, a nie tylko, jak co niektórzy, robota, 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 jeszcze raz robota. Puści cię na wolne? Stawiałeś się? Oj, moi drodzy, na tym życie nie polega. Zrozumcie w końcu, że, że większość tych zakładów, w których pracujecie, mają na, mają na was wywalone. Ty tam przychodzisz, robisz swoją robotę i setki razy będę wam to powtarzał. Robisz swoją pracę i wychodzisz. Oni będą mieli cię zwolnić, chociaż będziesz miał najlepsze kwalifikacje w tej firmie, będziesz najlepszy, będziesz super pracownikiem, będą mieli cię wypierdzielić, to z dnia na dzień cię wypierdzielą bez żadnej, bez żadnego sentymentu. Tak to wygląda, wiem, bo przeżyłem to nie raz i dwa razy dokładnie. Taką miałem sytuację, że człowiek się stara, już to powtarzałem. Staraj się oczywiście, rób swoją pracę jak najlepiej, tak jak ja to robię. Ale no bez przesady, bez przesady, bez przesady. Biegacze w polskich sklepach w Polsce widziałem ich, widziałem tych biegaczy. No ale dobra, niech sobie biegają, odczują to na stare lata. Czy nawet teraz to odczuwają, nie? No. Pogoda piękna. Okolice znacie, moi drodzy. Tak ona się prezentuje. Piękne, piękne wiktoriańskie budynki. Wiktoria, wiktoriański, wiktoriański styl chyba, tak mi się wydaje. A tu nowe. Większość socjale. Ludzie, którzy nie, nie dali temu kraju, krajowi, którzy nic nie dali dla Wielkiej Brytanii, najczęściej dostają takie o mieszkanka, ale też można sobie kupić, nie? Bo tutaj nieroby mają najlepiej, powiem wam. Ci, co nie pracują, siedzą na socjalu latami i oni mają najlepiej. <laughs> Są wyluzowani, wychillowani, piją sobie kawkę, a ty na nich pracujesz. Niedługo, niedługo będzie tak w Polsce, mi się wydaje, bo granice chyba już są otwarte. Premier chyba już ten pakt migracyjny podpisał. Może takimi niezauważalnymi, jak to, jak to powiedzieć, ilościami będą sobie przechodzili panowie inżynierowie, jak takich nazywam, no ale niestety Czytając te wasze komentarze, to nie dziwię się, kogo wy tam wybraliście. Moi drodzy widzowie. Czytam te komentarze, większość to jest jakaś porażka. No ale piszcie, piszcie jak najwięcej, lepiej dla mnie. Więcej pieniędzy zarabiam wtedy. O Boże, Boże, dzisiaj tak sobie usiadłem i czytałem. Można się pośmiać, zapraszam. Zapraszam do mnie, do komentarzy i do komentowania. Ale ja robię swoje. Nie przejmuję się niczym. Niczym się nie przejmuję. Tak to, moi drodzy, w moim życiu wygląda. Zrobię sobie kółeczko. Jedno, drugie. Żeby się poruszać, bo jak mówię, w tym momencie do pracy nie chodzę. Żeby jako tako to ten organizm funkcjonował, bo u mnie to kilogramy przybywają na szybkości. Ja powącham pączka i od razu tyję. Ale nie jest tak źle. Waga tam ponad sto kilo z kawałkiem. Nie jest źle. Mogłoby być dwadzieścia kilo mniej, no ale... Ale jest okej. Daję sobie radę. Wszystko jest tak, jak powinno być. Omówię wam z tą pracą. Nie, nie przesadzajcie z tą robotą. Pracodawca i tak ma na was wyjebane. Tak brzydko powiem. Takie, taka jest prawda. Taka jest prawda i najlepiej być sobie takim wolnym strzelcem. Trochę tu popracować, trochę tu. Ja na razie pracuję w tej piekarni. Jestem zadowolony. No ale czy ja długo tam będę jeszcze, to nie wiem. Zobaczymy. Czas pokaże. Jak na razie wszystko jest ok. Menadżer jest bardzo spoko, idzie mi na rękę. Bardzo pomocny chłop, naprawdę dobry chłop. Stara się, żeby to wszystko było tak, jak powinno być. No ale co? Też mi mówi, że, że jak on by się zwolnił, to nawet by za nim nie, nie zapłakali. Ja pracuję tam już ponad chyba dziesięć lat. Też było takie małżeństwo, które pracowało tam bardzo, bardzo długo. No odchodzili, chcieli podwyżkę, a tam nikt, nikt o nich nawet, nawet, nawet nikt nie zszedł się z nimi pożegnać. Tak właśnie traktują pracodawcy swoich ludzi. No niestety, niewolnicy, nie? Jak niewolników. I taka jest prawda. I pracujcie sobie oczywiście, tak jak już mówiłem. Trzeba z czegoś żyć, tylko na luzie. Róbcie to, co do was należy, nie więcej. A jak więcej, to kasa. Ale niektórzy z was tego nie rozumieją i by się w robocie normalnie, kurczę, przepracowywali. Później przychodzi do domu, nie mogę chodzić, nie mogę to, nie mogę tamto. Też byłem, kurczę, miałem dwadzieścia lat, też szarpałem w robotach. Szarpałem, no w piekarni pracowałem. No worki z mąką się wtedy nosiło po pięćdziesiąt kilogramów.
Praca była ciężka, no ale się pracowało, no. Później poszedłem na budowę, bo większe pieniądze, też nie było lekko. No ale co, jak to moja mama mówiła, nie chciało się nosić teczki, to dźwigaj teraz woreczki. Chodziło się na wagary, na wagary, to dźwigaj teraz ciężary, nie? No i taka jest prawda i nie ma co tutaj, nie ma co tutaj ubolewać nad swoim losem. JaReK, jakbyś się uczył, to byś, no tak, no bym się uczył, to pewnie bym w McDonald's sprzedawał albo na kasie w Biedronce siedział. Jakbym miał wyższe studia, no ale takie są realia w Polsce, nie inne. Jeżeli masz w Polsce znajomości i masz wykształcenie, dostaniesz dobrą pracę, a jak nie masz znajomości, masz wykształcenie, to gówno, nie pracę dostaniesz. Taka jest prawda, moi drodzy. Ze znajomymi gadałem. Jeden mój ziomek, wyższe wykształcenie, kumpela wyższe wykształcenie, no i pracują w markecie budowlanym. No i co? Mają jakieś tam kierownicze stanowiska, dostanie pensji około pięć tysięcy złotych i jak tu żyć? Jak tu żyć? No i mają te dzieci, czyli tam dostanie te osiemset plus. I jakoś sobie radzą, ale nie przelewa się. Nie przelewa się, moi drodzy. Wiosna, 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 to ty. Wiosna, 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 to ty. Piękne żonkile. Idę wam je pokazać. Oznak wiosny, moi drodzy. Są, pokazały się u mnie też w doniczce, zakwitły takie dwa marne żonkile, ale są. Więc powtórzę jeszcze raz. Nie szarpta w, w tych robotach, bo szkoda zdrowia. Szkoda zdrowia, mój drogi widzu. Będę wam pięćset razy powtarzał, że ty tylko idziesz tam wykonać swoją pracę. A jak widzę co niektórych biegaczy w robotach, to jakbym podszedł, podszedł parola sprzedał, to... Ale nie. JaReK jest spokojnym człowiekiem, a jest u mnie też w pracy, są tacy, tacy, co myślą, że to jest ich piekarnia, <laughs> że pracują. Boże, cóż tylko, można, można się uśmiechać tylko. Ja tak robię, uśmiecham się. Jak chcę se szarpać, to niech se szarpie. Ja w tym uczestniczyć nie będę. Pracuję sobie na spokojnie, z fajną ekipą. Ludzie są bardzo spoko, ale zdarzają się, zdarzają się ludzie, którzy robią za dużo. No ale to ich sprawa, nie moja. Ich zdrowie, nie moje. Przestrzegam wam przed tym. Nie szarp, a jak trzeba, to stawiaj się. JaReK, stawiałeś się i znowu cię zwolnili. Jak mnie coś wkurza, to się stawiam. Ja na części jak już coś mnie denerwuje tak dwa trzy dni, to po prostu rzucam tą pracę i więcej tam nie idę. Nie pozwolę sobie w moim wieku, mam czterdzieści dwa lata, żeby się w robocie denerwować. Ja mogę mniej zarobić, ale chcę mieć spokój. Spokój w życiu jest najważniejszy, moi drodzy, a zrozumiecie to tak po czterdziestce co niektórzy.
Takie podśmiechujki z Jarka sobie robicie, no róbcie sobie, no co. Większość komentujących to są ludzie po studiach, mający swoje chyba zakłady pracy, milionerzy, mieszkający w willach. No ale cóż, no śmiejcie się, śmiejcie. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Tak wam mogę powiedzieć. Piękną brodę zapuściłem. Trzeba się ogarnąć dzisiaj, łepetynę ogolić, brodę zgolić i wrócić do pracy w piątek. I działać, moi drodzy, i działać. I działać. Jak dobrze pójdzie, to niedługo pojawi się fajny produkt na moim kanale, który wam pokażę. Ale zobaczymy, to jeszcze, jeszcze ugaduję sprawę. Będzie taka mała współpraca. Zobaczymy, zobaczymy. A tu cóż, boisko. Boisko szkolne, dzieciaczki sobie w piłkę grają, tam z tyłu, nie będę tego nagrywał. A, tu też jest szkoła. Taka moja okolica, można powiedzieć. Tak się prezentuje. Fajnie, że jest ten park. Możesz sobie wyjść, pobiegać. Są siłownie oczywiście. Z tym bieganiem trochę przesadziłem, ale niedługo będziemy, będziemy sobie jeździć. Będziemy jeździć. Z żonką będę sobie jeździł na rowerkach. Zabiorę was ze sobą, coś tam nagram. Jak sobie z kobitką śmigamy na rowerkach. Zobaczymy. Tylko pogoda musi się zrobić taka, wyklarować się, bo na razie jest tak, tak mroźno, można powiedzieć. Więc moi drodzy, taki krótki dzisiaj odcinek. Nie szarpta w tych robotach. Nie szarpta. Nie szarpcie w tych pracach. To nie jest wasza, wasza firma. Idź. Wykonujesz daną usługę, zrób swoje, idź do domu. Zbytnio się nie, nie podniecaj, bo i tak nikt ci więcej nie zapłaci. Dołożą ci ale roboty, jak za szybko zrobisz. Podwyżki nie dostaniesz, ale więcej roboty. To jest normalne, więc cóż, moi drodzy, trzymajcie się. Zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza. Koniecznie komentujcie jak najwięcej. W tym momencie zero banów. A jak są, no dwadzieścia cztery godziny w kompoście lądują, na dwadzieścia cztery godziny, nie? Najczęściej później piszą te same komentarze. Nie zacinajcie się, piszcie coś nowego. Bo co niektórzy się zacięli w tych komentarzach. O, tu się wprowadził jakiś inżynier. Dostał chatę za, nie wiem ile, za trzysta pięćdziesiąt tysięcy, czterysta tysięcy funtów. No i robi sobie śmietnisko, nie? No. Tak to jest. Kraj to jest, Wielka Brytania to jest krajem rozdawnictwa. Rozdawnictwa. Ja nie jestem, żeby, żeby kurczę nie pomagać. Trzeba pomagać, ale ten kraj to już sam, Sam sobie w kolano strzelił tym wielkim rozdawnictwem i nie wiedzą, co zrobić, skąd brać pieniądze na tych, na tych nierobów, nie? Którzy tutaj przypływają, tak to nazwę. Oczywiście nie wszyscy są tacy, niektórzy biorą się za robotę, ale jest to rzadkość. Trzymaj ta się. Subskrybuj, mówiłem już? Mówiłem chyba. Dobra, nie będę przedłużał. Do miłego, do następnego odcinka. Cześć, hej.